Halo, witajcie w naszym podcaście. Dzisiaj będzie, czy to film kompletny, może głęboki? Zobaczymy. Ja jestem Michał, a ze mną jest...
Hej, z tej strony Agnieszka. Tak, dzisiaj porozmawiamy sobie o nowej Akademii Pana Kleksa. Film dość nietypowy, wiem, że wiele osób miało z nim problem. Mnie osobiście bardzo się podobał. No to tak, myślę, że warto zacząć od tego, że jak dla mnie to jest to totalna wariacja na temat książki Jana Brzechwy. To nie jest nawet na motywach powieści.
Mhm.
Co sądzisz? Zgadzasz się z tym?
No tak, masz rację, że gdzieś tam były jakieś zmiany, więc na pewno ja mam bardziej gdzieś tam porównania do samego filmu z dawnych lat niż z samej książki.
Ja nie pamiętam tego filmu w ogóle. Nawet nie jestem pewna, czy go <laughs> obejrzałam.
Znaczy, no, ja coś tam, te urywki miałem z Kleksa dawnego, więc pamiętam lekkie jakieś tam sceny i te piegi, jak się dawało na twarzy, może tego też tutaj trochę brakowało, ale tak to, no ten film mi się podobał, więc...
Mnie też bardzo się podobał, tylko muszę przyznać, że brakowało mi trochę dziwaczności Kleksa, bo jednak wywalili wiele rzeczy z książki, czy teraz jak wspomniałeś, to też z tego wcześniejszego filmu, które nadawały takiej wyjątkowości Ambrożemu Kleksowi i tego tutaj nie było, no bo nie mamy, wiesz, tych chłopców tylko i wyłącznie w tej szkole, którzy mają imiona na literkę A, żeby Kleksowi było łatwo to <laughs> zapamiętać i nie miał z tym żadnego problemu.
Mhm. Mhm.
Więc faktycznie tutaj, no, zabrakło mi trochę czegoś, ale z drugiej strony poszli w takie uwspółcześnienie tego, mam wrażenie.
Mhm.
Że to jest taka uwspółcześniona wizja, nowa wersja opowieści o Akademii Pana Kleksa i przygodach dzieciaków, którzy tam mieli przyjemność się uczyć różnych niesamowitych rzeczy.
Mhm. No. No to prawda, jest bardzo inna wersja, to bardzo, jak to powiedziałeś, nowoczesna i jest sporo zmian, mi to nie przeszkadza. Bardzo mi się to podoba ogólnie. Mi się podoba też te zmiany właśnie gdzieś tam pokazania tych dzieci z różnych rejonów świata. Wiem, że to jest takie już znany nam motyw, ale mi się to podobało i fajnie to było w minimalny sposób pokazane, ale jednak oddawało ducha ich tam narodów, mi się wydaje też.
Tak, i to, co mi się jeszcze bardzo podobało, to to, że twórcy mieli totalnie pomysł na to, co chcą przedstawić w tym filmie.
Mhm.
I to zderzenie tego współczesnego świata, różnych zakątków świata, były pokazane różne miejsca, bardzo fajnie pokazało, że te wszystkie światy baśni są bardzo aktualne nadal.
Mhm. Mhm.
Mimo że od premiery Akademii Pana Kleksa minęło już wiele, wiele lat, tej książkowej, czy potem tej pierwszej wersji filmu, 84 czy coś takiego, bo się o 10 lat pomyliłam, nie jestem pewna.
Mhm. Nie wiem, <laughs> nie sprawdzałem, więc...
<laughs> W każdym razie no tutaj rzeczywiście bardzo mocno pokazano, że ten świat baśni jest cały czas żywy, że my czytamy to samo, co czytali nasi rodzice i pokolenia XX wstecz, więc to jest super, że ta współczesność zderzyła się z tymi baśniami i te baśnie nadal super funkcjonują.
No, to prawda, rzeczywiście. I że te baśnie w tej krainie wyobraźni dobrze funkcjonowało, a mi się też bardzo podobało to, jak właściwie te drzwi magiczne takie łączyły te baśnie i to trzeba wspomnieć, że naprawdę akurat ten pomysł wypalił dla mnie.
No tak, a tutaj rzeczywiście zostało to wzięte z książkowej wersji, co było bardzo fajne, bo uważam, że ten motyw, żeby przechodzić sobie do innych baśni albo żeby inne baśnie przechodziły do akademii, jest świetny i pozwala na taką ogromną zabawę wieloma motywami.
Mhm. Mhm.
Tam można ze sobą zderzyć absolutnie wszystko, więc tak naprawdę można by stworzyć opowieść, która nie ma końca. <laughs> Jak cały czas będziemy do innej baśni przechodzić, te baśnie będą wpływały na to, co dzieje się u nas w akademii.
Mhm, to prawda. No a też mi się podobało ogólnie jak takich trochę baśniowych, to ten ptak taki, Mateusz, bo to też z książkowych chyba wersji i filmów, nie?
Mateusz. Szpak Mateusz. Znaczy generalnie jeśli chodzi o książkę, to
Bo coś pamiętam o tym guziku zgubionym, gdzieś tego poszukiwaniu było, więc...
tak, wiele motywów jest zgodnych faktycznie. Ja sobie teraz odświeżyłam trochę książkę, nie przeczytałam jej całej, ale przeczytałam początek, a potem już skakałam po rozdziałach.
Mhm. Mhm.
No i rzeczywiście tutaj cały ten wątek Mateusza pojawił się w książce i jest jedną z najważniejszych rzeczy związanych z fabułą Akademii Pana Kleksa.
Mhm.
I rzeczywiście tutaj mamy tego Mateusza, który zrobił coś niefajnego i musiał ponieść tego konsekwencje. Nie chcę też za dużo zdradzać. No i przez to zamienił się w ptaka. I cały ten wątek faktycznie tutaj w filmie nam się pojawił i został bardzo fajnie dopasowany do fabuły.
Mhm.
To też uważam, że jest ogromny plus.
Tak i tak, ale też muszę powiedzieć, że ten ptak oddawał taki pozytywny charakter mimo wszystko, mimo że to było gdzieś przez złe jego tam jakby powiedzmy te uczynki czy coś, ten uczynek, to mimo wszystko był bardzo pozytywną postacią, bardzo zabawną. Też muszę nawiązać do wielu żartów związanych z tym ptakiem, bo było <laughs> bardzo dużo żartów, które były nawet gdzieś tam poniżej pasa.
Tak, tak.
<laughs> Ale ogólnie w ogóle ten film ma bardzo dużo fajnych żartów. Gdzieś mi się podobał ten humor, gdzieś tam, gdzie był prowadzony w tym filmie. I przez cały czas gdzieś to oddawało, że mimo, że tam było dużo emocji, było dużo magii, była też tęsknota, to i też się miejsce znalazło na dużą dawkę humoru, moim zdaniem.
Tak.
Oczywiście tutaj bardzo dużo było ogólnie emocji w tym filmie ukazanych i tak mam wrażenie, że to wszystko było bardzo fajnie wyważone.
Mhm. Mhm.
Żadna z tych emocji nie dominowała w filmie, dzięki czemu mamy ogromną różnorodność tego. Nie, bardzo fajne przesłania, tak jak wspomniałeś, jest naprawdę dużo.
Mhm.
Tutaj ten film naprawdę uczy, ten film pokazuje nam, żebyśmy byli tacy trochę otwarci na inność, tak mieli w sobie większą wrażliwość, rozglądali się, obserwowali, co dzieje się u innych i to mi się bardzo w tym filmie podobało.
Mhm. Mhm. Mhm.
On ma bardzo mocną taką funkcję moralizatorską i tych przesłań jest mnóstwo. Na pewno będziesz chciał powiedzieć o jakimś.
Tak, jest bardzo dużo fajnych jakichś etycznych przesłań i naprawdę pouczających, więc mało jest takich filmów, a ten film posiada tego dużo. To trzeba podkreślić, że na przykład co by było gdyby, nie? Tam gdy, właśnie tak, no lekcja kreatywności, gdzie kreatywność otwiera nasz umysł na wszelkie możliwości znalezienia możliwości na jakieś rozwiązania, z którym mamy problem, ale to też pokazuje, że gdzieś tam otwiera nam ścieżkę, gdzie możemy coś wynaleźć, wymyślić i tak dalej.
Lekcja kreatywności.
I gdzieś myślę, że w dzisiejszym świecie nam tego brakuje, ponieważ mamy to wszystko gdzieś na ręce dane, gdzieś filmy, gry i tak dalej. I gdzieś nie musimy sięgać po książki między innymi, żeby tą szlifować tą wyobraźnię. I mnie zastanawia, na ile te dzisiejsze narzędzia pomagają rozwijać tą wyobraźnię.
Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, jak ich używasz. Ale dobra, nie będziemy wchodzić tutaj w odpowiedzi na tego typu pytania.
Mhm.
Myślę, że każdy z nas może się nad takimi kwestiami zastanowić. Mnie z kolei bardzo podobała się lekcja nie ale, a więc. Tak, to tak, super.
No to też bardzo dobra lekcja, to też mi się podobało.
Rzeczywiście to pokazywało, że nie powinniśmy szukać wymówek, że nie zrobimy czegoś, bo coś tam.
Mhm.
Nie zrobimy tego, no. Postaramy się to zrobić, ale...
Nie ma ograniczeń ogólnie, nie?
Tak.
Że nie szukaj ograniczeń, że możesz z punktu jakiegoś widzieć w sobie ograniczenia, ponieważ nie wiem, nie masz ręki, ale to nie jest ograniczenie, tylko szukaj jak przebrnąć przez tą przeszkodę, nie?
Tak, no generalnie, no, tak jak wspomniałeś, wszystko jest możliwe, jeśli podejdziemy do tego w odpowiedni sposób i poszukamy sposobu na zrealizowanie tego, co sobie zamierzyliśmy.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj w tym filmie bardzo fajnie to pokazano i w zasadzie bohaterowie przez cały ten film próbowali w jakiś sposób poradzić sobie z różnymi sytuacjami, które ich spotykały, napisać tą bajkę na nowo, zakończyć ją w taki sposób, żeby wszyscy byli szczęśliwi.
Mhm. Mhm.
I to było świetne.
Mhm.
I cała ta w ogóle bajkowa otoczka bardzo mi się w tym filmie podoba. Ta od strony wizualnej typowo, ta baśniowość niesamowita.
Tak, tak, tak. No i ogólnie też mi się podoba ta stylizacja świata i ogólnie jak już się tam pojawiła Ada w tym świecie, to naprawdę dawało na początku wow, ale momentami tam gdzieś czułem, gdzieś tam tą komputeryzację, gdzieś tam tą sztuczność, więc no nie wiem, mam takie podzielne zdania, bo czasami było naprawdę super dopracowane, to samo z jakimiś ujęciami, że ujęcia z różnych scen są super, a w pewnym momencie gdzieś mi tam brakowało dopracowania jakichś kontrastów, filtrów i świateł i gdzieś to wszystko nie grało i gdzieś potem czuć było tą sztuczność, nawet przy samej stylizacji, nie wiem, postaci. Postacie były fajne, momentami fajnie to wyglądało, a czasami był jakiś z tym problem, mam wrażenie. I to właśnie gdzieś tam przez ten nadawanie tego efektu, filtru na obraz.
No to przyznam szczerze, że ja nie podeszłam aż tak krytycznie, to chyba nie jest odpowiednie słowo, może wnikliwie oglądając ten film i nie zwróciłam uwagi na tego typu rzeczy. Ja po prostu dałam się pochłonąć tej historii. I tutaj uważam, że jedną rzecz twórcy zrobili naprawdę świetnie. Czyli nie skakali tak jak w książce z jednej opowieści do drugiej, bo tam w książce każdy rozdział jest o czym innym i nie ma takiej ciągłości fabularnej do końca.
Mhm. Mhm.
A tutaj rzeczywiście skupili się na jednym wątku i wokół niego osnuli całą tą historię. I ja totalnie, no, od samego w zasadzie początku ja się tak wkręciłam w tę opowieść. Chciałam wiedzieć, jak ta bajka się skończy. Tak, tutaj bajka to jest bardzo ważne słowo w tym filmie. I dla mnie to była ogromna imersja w ten świat. Ja przez cały czas czułam, jakby te magiczne wydarzenia w jakiś sposób mnie otaczały i bardzo mi się to podobało.
Mhm.
Więc dla mnie wizualnie ten film jest fantastyczny i jest naprawdę taką ucztą dla wyobraźni i zmysłów.
Mhm.
Tam wszystko było piękne i cała ta akademia była bardzo ładna, bardzo mi się architektura tego budynku podobała, a to, co działo się wokół tej akademii, to no magia, po prostu magia.
Mhm.
Ja czułam ogromną taką otoczkę fantastyczną.
Mhm. Tak, tak.
To były takie światy, z którymi no nie ma szans się normalnie spotkać, a tam rzeczywiście ukazano je bardzo zróżnicowane, widać, że z ogromną taką kreatywnością i z takim dbaniem o szczegóły, więc mnie się to bardzo podobało i ja jestem zachwycona i nie zwróciłam uwagi na te wszystkie rzeczy, o których wspomniałaś, ale ja nie jestem tak krytyczna i jestem często ślepa na takie rzeczy.
Mhm. Mhm. Mhm.
No, bo ogólnie też można powiedzieć, że też wyłapałem o różne takie motywy, na przykład z Harry'ego Pottera, jak samego Bogina. Była taka scena, Boginia.
Bogina?
Bogin.
Okej, chodzi ci o tego stwora tam.
Tak, z tego stwora, który sobie wyobrażasz i się przemienia.
Tak.
I też w Akademii Pana Kleksa był taki motyw.
Faktycznie, nie zwróciłam na to uwagi.
No.
Ja to bardzo ciekawe spostrzeżenie, muszę przyznać, rzeczywiście.
<laughs> No był taki motyw.
Masz jeszcze jakieś?
Motyw jeszcze gdzieś tam miałem. No, na przykład postacie Ady i Alberta.
Och, Albert.
Ach.
Uwielbiam tę postać, to była naprawdę fajnie wykreowana.
No nie, właśnie to fajna postać jest dobrze wykreowana i gdzieś mi się kojarzy ze Snape'em. Jest taki ponury, tylko w tych blond włosach.
Blond włosy Snape.
<laughs> I gdzieś mi się kojarzy właśnie ten motyw Snape'a, gdzieś jest taki ponury, gdzieś taki nieszczęśliwy, gdzieś siebie poszukuje.
<laughs>
I z tą Adą, ten motyw mi też właśnie gdzieś też z Harry'ego Pottera się wziął, że tak jak była ta historia Lily i Snape'a.
A, to ich przyjaźń taka wyjątkowa.
Taka jakby przyjaźń, a on gdzieś tam coś do niej czuł i gdzieś też widzę właśnie w tym Snape'a i Lily. Tak samo Adę i właśnie Alberta.
Wow, nie wpadłabym na to za nic w świecie chyba.
Nie? No też gdzieś właśnie też można właśnie, znaczy przynajmniej ja to gdzieś tam wychwyciłem i gdzieś to można gdzieś tam połączyć te pudzelki, myślę.
To jest bardzo fajnie, że czerpali inspirację być może też z różnych innych dzieł kultury współczesnych właśnie, takich, które są rzeczywiście bardzo mocno, bardzo mocno wpływają na tych takich młodszych czytelników, czy tutaj widzów, więc to super, że bardzo mocno nie tak wizualnie, nie tylko to uwspółcześnili fabularnie, ale też znaleźli odniesienia, które dla młodszych widzów będą takie, o, to może być Harry Potter!
<laughs> Mhm. Mhm. Ale ogólnie postacie. Mhm. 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 Na pewno dużo postaci było fajne, wystylizowanych. To samo jak ta Wataha Wilków.
Ojej, no oni byli super.
Kleks też był super, miał fajną stylizację i pasowało do Tomasza Kota, ogólnie całe to jego aktorstwo, cała ta jego otoczka mi się podobała. Ale gdzieś tam właśnie te momenty, gdzie były niedopracowane, ten montaż, filtry i to wszystko, to gdzieś to potem czasami psuło. Najgorsze to chyba były koale, mi się wydaje.
No dobra, to okej, tutaj rzeczywiście zwróciłam uwagę, że coś z tym było nie tak.
<laughs>
Nie jestem pewna w ogóle do czego to było nawiązanie, do historii o trzech misiach czy o czym, czy baśni. Więc nie mam pojęcia, o co w tym chodziło, ale wyglądały one paskudnie. To chyba jedyna taka rzecz, która wygląda obrzydliwie.
No paskudnie. No to wręcz strasznie wyglądało, strasznie sztuczne i takie, nie wiem, nijakie dla mnie.
<laughs> Może to był zamysł autorów.
<laughs> Może, ale nie wiem jakiej to miał, co to miało dać nam, to ja nie wiem, nie?
No, ale rzeczywiście tak.
<laughs>
Ale no jeśli chodzi za to o stylizację tych wilków, no to mnie się bardzo podobało i No, jak dla mnie to było wszystko zrobione w takim, no nazwijmy to amerykańskim stylu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tutaj rzeczywiście w żaden sposób nie odbiegaliśmy od największych światowych produkcji, jeśli chodzi o te efekty wizualne i całą tą warstwę taką przedstawienia tego, co trzeba było zrobić za pomocą charakteryzacji ogromnej, czy właśnie efektów specjalnych.
Mhm. Mhm. No to prawda.
Więc jak dla mnie, no wyszło to naprawdę fantastycznie. A te wilki, no bardzo fajna. Od samego początku w ogóle samo wejście w ten film było wow. Ja czułam od samego samuteńkiego początku taką wow, jak zobaczyłam ten wstęp i te ogromne góry i to królestwo tych wilków,
Nie, tam wstęp to ja mówię, o kurde, ja aż byłem w szoku.
no ja byłam naprawdę pod ogromnym wrażeniem i no nie byłam w stanie wręcz uwierzyć, że kurde, Polacy zrobili coś tak fantastycznego.
Mm.
Więc no ogromne zaskoczenie pozytywne.
Tak, to prawda, że no wstęp to na mnie zrobił duże wrażenie. Chociaż no, bo dużo osób też się czepia tego, że Ada jest ze Stanów i gdzieś tam, no Boże, nie z Adasiem.
Albo że Ada nie jest Adasiem.
Mi to w ogóle nie robi problemu, bo ja lubię różne subiektywne produkcje, gdzie ktoś tam ma swoje pomysły i robi po swojemu i gdzieś tam pokazuje swoją perspektywę, więc mi to <laughs> problemu totalnie nie robi. Tylko się zastanawiałem, dlaczego w Stanach ta Ada, ale to mówię, to jest tylko takie pytanie bezproblemowe. I co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Aha, no to gdzieś tam te Stany były dobrze przedstawione, tylko gdzieś, nie wiem, za dużo tej polskości. Była taka polska dzielnica, gdzieś te wstawki reklamowe polskie i gdzieś tam czułem, że gdzieś to jest znowu sztuczność. To samo jak ci policjanci gdzieś się tam odezwali i tym angielskim, to ten akcent to w ogóle <laughs> taki, no na siłę to było, no.
O Jezu, ten ich akcent. No tak trochę na siłę pewne rzeczy były wrzucone, co się zgodzę i nie rozumiem, po co wrzucono cały ten wstęp właśnie do Nowego Jorku bodajże.
No. No.
To jaki był zamysł autorów, raczej się nie dowiemy. Nie wiem, czy to było dobre rozwiązanie, czy nie.
Mhm.
Nie przeszkadzało mi to jakoś wybitnie.
Mhm. To prawda.
A no faktycznie potem pokazano też dzieciaki z innych miast, więc był taki duży kontrast. Jedyne, do czego mam takie trochę mieszane uczucia, to to, że bardzo mocno schematycznie pokazano te dzieciaki. Wiecie, tam ta dziewczynka z Japonii, no to oczywiście jakieś sztuki walki, karate i te sprawy.
Mhm.
Chłopiec z takich bardziej hiszpańsko-iberyjskich rejonów, Ameryka Środkowa bodajże, no to oczywiście grał na jakimś tam instrumencie.
Mhm.
Więc rzeczywiście podeszli do tego dość mocno tak stereotypowo, schematycznie, ale
Znaczy mi to nie przeszkadzało akurat, tak żeby akurat przedstawić jakieś świata, mówię w prostocie.
no
Mi się podobało to jak na polskie warunki, że potrafili oddać te kultury, W minimalny sposób, ale oddali moim zdaniem. Mimo że to można też się czepiać, ale wiem, myślę, że nie.
Tak, myślę, że dla dzieci, które w dużej mierze też są odbiorcami tego filmu, no to na pewno od razu łatwiej będzie im zgadnąć o dziecko, z jakiego kraju może chodzić.
Mhm. Mhm.
Więc tutaj fakt, że postawili na takie najbardziej schematyczne zainteresowania czy umiejętności, pomoże dość łatwo tak stwierdzić, o, to może być ktoś z Azji, bo mamy szuki walki.
Mhm. Tak.
Więc no, dla dzieci to jest fajne rozwiązanie, wydaje mi się.
Mhm. Wiesz co jeszcze tak budowało klimat? Muzyka. Dla mnie, no muzyka przez cały film, wierzcie, że była genialna, do najwyższych lotów i robiła klimat.
O Jezu, tak.
Muzyka to cały czas. Im dalej w las, tym kurde lepsza. I pod koniec, jak już taki mrok nadszedł totalny, to ta muzyka no kręciła, no totalnie.
Tak, i
Wkręciła fajnie w fotel i to mi się podobało.
tak, tutaj absolutnie się z tobą zgadzam. Muzyka wyszła bardzo, bardzo fajnie, była bardzo klimatyczna.
Mhm.
W zasadzie nie było piosenki, która by mi się nie podobała.
Mhm.
A to, co jeszcze jest dla mnie kolejnym ogromnym atutem tego filmu, to jest to, że te wszystkie, znaczy nie wszystkie, ale spora część piosenek to są nowe aranżacje wierszy Jana Brzechwy.
Mhm.
Więc tutaj jeszcze taki, wiecie, super motyw, że mamy powieść Jana Brzechwy i do tego jeszcze korzystali z wierszy autorstwa tego samego autora, więc super.
No to prawda. No, piosenki robiły naprawdę różnicę w tym filmie. Aktorstwo ogólnie też mi się podobało. Wiele postaci poszło na wyżyny. No Tomasz Kot to dla mnie zawsze idzie w dobrym poziomie. Kto tam jeszcze? Ada, no Ada czasami nie dojeżdżała, mam wrażenie, że momentami okej, a czasami gdzieś tam się gubiła, szczególnie gdzieś tam przy pewnych scenach, gdy te dialogi takie były bez emocji totalnie, takie wyplute, nie? I co jeszcze można powiedzieć? No ogólnie aktorzy się ogólnie bawili. Moim zdaniem bawili się w trakcie filmu, szczególnie jak jeszcze w ogóle były te śpiewy i w ogóle to wszyscy, nawet dzieciaki, czuć było taką normalność, taką prawdziwość, gdzieś to wszystko, naturalność.
Naturalność.
To mi się strasznie podobało, nie wiem jak tobie.
No generalnie powiem ci tak, ja mam trochę mieszane uczucia co do postaci Kleksa.
Mhm.
Nie chodzi mi absolutnie o grę Tomasza Kota, tylko o to, ile mógł pokazać w tym filmie, bo
Mhm. Mhm. Że mógł więcej trochę.
moment, kiedy on się pojawia, jest pokazany od tyłu i sobie tak klimatycznie tańczy, to totalnie czułam, że to jest kleksowy Kleks. Naprawdę, oddali świetnie to, czego się spodziewałam po tej postaci, ale momentami czegoś mi brakowało.
Mhm. Mhm.
Było tak niewyraziście, bez polotu, trochę mało tej dziwaczności właśnie Kleksa, więc tutaj nie do końca jestem przekonana, czy sposób przedstawienia tej postaci jest
Mhm. Da.
na tyle wyjątkowy, żeby oddać tego kleksowego ducha.
Mhm.
A mnie osobiście najbardziej zachwyciła Danuta Stenka.
No, a dlaczego?
Tak. No to jak ona zagrała tą taką złą wilczycę, zarządzającą dużą grupą wilków, pomagającą temu królowi młodemu.
Mhm. Mhm.
No fantastycznie to zagrała, do tego jeszcze ten niesamowity język, który chyba został stworzony na potrzeby tego filmu. No brzmiał bardzo mrocznie, bardzo tak dźwięcznie i super, bardzo mi się podobał.
No.
Więc też taki lingwistyczny aspekt mnie zachwycił tego filmu. Naprawdę ten język jest świetny, mega mi się podobał.
No, to prawda, to prawda. Danuta fajnie zagrała tą przywódczynię tej watachy, to było super.
No.
I gdzieś, no, jedna z tych lepszych aktorów w tym filmie, moim zdaniem, była. To tylko gdzieś właśnie, gdyby nie ta charakteryzacja, gdzieś te ujęcia, nie? Gdzieś mi się w pewnych scenach psuły. Nie jej aktorstwo, tylko właśnie ten nakład, no bo można było to lepszy trochę montaż zrobić, moim skromnym <laughs> zdaniem, to jest subiektywna opinia.
Można było lepiej.
A tak to co jeszcze można powiedzieć o filmie? Co byś chciała powiedzieć? Czy coś jeszcze jest takiego? Muzykę opowiedzieliśmy, aktorstwo opowiedzieliśmy.
Scenariusz w miarę też, nie zdradzając oczywiście za wiele.
No właśnie, bo tak myślimy, co by tu jeszcze powiedzieć, ale żeby nie zdradzić, ale chyba już to wszystko, bo myślę, że to nie dla każdego jest film, bo to też nie jest odgrzewany kotlet i niektórzy by na przykład jakby to wszystko było tak, że jest Adaś i tak jak wcześniej wszystko było robione, to by zaraz powiedzieli, że to jest odgrzewany kotlet. Dla mnie to jest inne spojrzenie, coś nowego na podstawie powieści Jana Brzechwy i mi się to bardzo podobało.
No właśnie, ja bym powiedziała, że to jest taka typowa wariacja na podstawie czegoś.
Mhm.
To nie jest tak, że tutaj totalną inspiracją jest tylko i wyłącznie właśnie ta powieść Jana Brzechwy, tylko że tutaj twórcy chcieli zrobić z tego coś totalnie nowego, pokazać to w takim nowym, świeżym spojrzeniu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak dla mnie wyszło im to super. Ja bardzo się cieszę, że stworzyli z tego coś nowego, że mieli fantastyczny pomysł na przedstawienie tej historii. Wyciągnęli z niej to, co najlepsze, no i wyszło wow.
No dla mnie też wyszło super, jak na polskie warunki to było super. Ja się tylko doczepiłem do kilku rzeczy, które muszą poprawić, bo za 2 lata podobno ma wyjść kolejna część.
Oby.
Oby, znaczy no tak, bo jeżeli coś się posypie, no to... <laughs> Ale mam nadzieję, że wyjdzie i że ta historia będzie dalej pociągnięta, że ten rozwój pójdzie do przodu. Nie, że staną na tych błędach i będą je powielać, ale że poprawią te jakieś niuanse, to naprawdę druga część może być super, nie? I gdzieś Tej magii jeszcze niech trochę dopracują więcej, bo magia była super pokazana, mi się bardzo podobała, ale było dla mnie trochę za mało, moim zdaniem.
Tu się z tobą zgodzę, rzeczywiście. No mnie się wydaje po prostu, że do tego filmu trzeba podejść z taką otwartą głową.
Mhm. No.
Jeśli nie będziemy nastawieni na coś, co już znamy, tylko pozwolimy sobie popłynąć właśnie tą wyobraźnią tych twórców, to będziemy bawić się świetnie na tym filmie.
Mhm. No to prawda. No i myślę, że to tyle. Skończymy dzisiejszy ten odcinek. Jeżeli wam się podoba, to polubcie, zostawcie komentarz, zasubskrybujcie, a będziemy dalej lecieć z kolejnymi tematami.
Tak, więc do usłyszenia niedługo.
No, to cześć, pa.
Pa, pa!